Mam do was wielką prośbę związaną z Brawl Stars, mordeczki. Potrzebuję podjąć ważną Brawl Starsową decyzję i myślę, że jesteście idealnymi osobami, żeby mi w tym pomóc. Dlatego proszę, jedna taka wielka prośba ode mnie. Oglądajcie ten filmik do końca i doradźcie mi, co mam zrobić. Zaraz dokładnie powiem wam, o co chodzi. Siema, siema, Torii, nowy sezon w Brawl Stars, no i co za tym idzie, odbieramy sobie kozackie rzeczy. Na początek tysiąc błyskotek za Ligę Mocy wjeżdża, ale to nie wszystko. Patrzcie, mamy nowe, piękne tło. Zobaczcie, jak ono dobrze wygląda, nie? Mi się mega podoba, ale od czego sobie zaczniemy ten filmik? Wy oglądajcie go do końca, bo jest naprawdę mocny. Mam wam wiele ciekawych rzeczy do powiedzenia, lecz tak już na początku chciałem powiedzieć, że dalej trwa konkursik na tego pięknego skina El Tigro. Jeśli chcecie go wygrać, ziomeczki, to przypominam, trzeba mieć suba na moim kanale Torii i Torii dwa, czyli moich dwóch Brawl Starsowych kanałach. Jeśli na którymś z tych kanałów nie macie subika, to nie będziecie mogli wygrać. Kolejna rzecz to zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, chyba nic trudnego, tylko jedno kliknięcie, a ten skinek naprawdę jest kozacki i rzadki, więc fajnie byłoby go zgarnąć. No i oczywiście trzeba jeszcze wbić na mojego Instagrama, na którym nazywam się Toriety, no i polajkować najnowszą foteczkę, która jest tutaj, no i jakąś ją skomentować w skali od jeden do dziesięciu, no i oczywiście mnie zaobserwować na tym Instagramie. Jak to wszystko robicie, to już możecie wygrać. Więc śpieszcie się, bo wyniki będą szóstego stycznia, ale my teraz wracamy do tematu, mordeczki. Mamy nowy sezon w Brawl Stars, wyszedł nowy karnecik, sami spójrzcie, jak on się prezentuje. No i mamy tutaj dwie opcje, ta tańsza i ta droższa. Ta tańsza za czterdzieści złotych, no droższa trochę kosztuje sześćdziesiąt ziko, ale są tu naprawdę fajne rzeczy. Zresztą ja już ten karnecik wam bardzo dokładnie pokazywałem jakiś czas temu na odcinku, jak on wygląda, ale zobaczcie, ile to jest błyskotek i innych mega dobrych nagród. Ja oczywiście będę go miał zaraz odblokowanego, może nawet na tym filmie go sobie odblokujemy. E, oglądajcie do końca, bo dzisiaj kilka naprawdę fajnych rzeczy. Ale najpierw, zanim to, to chciałem was serdecznie poprosić o to, żebyście wpisali kodzik torii w sklepie Brawl Stars, bo każda osoba, e, która na przykład doładuje sobie gemy lub zakupi nowy karnet zadymiarski właśnie z moim kodzikiem, e, no to zostanie pozdrowiona na odcinku, więc myślę, że warto skorzystać, widzowie, bo każdą osobę będę pozdrawiał. Wysyłajcie na tego maila, którego wam tutaj wyświetlam, nagrania lub screeny, jak właśnie kupiliście na przykład karnet z moim kodem. Ale filmik ten zaczniemy sobie od innej bardzo ważnej rzeczy, o której myślę, że większość z was mogła zapomnieć. Mamy nowy sezon Ligi Mocy i zwróćcie uwagę, widzowie, na to, gdy sobie wejdziemy tutaj, o proszę bardzo, to możemy już zobaczyć tego oto skina, finałowy boss Rico. Normalnie będzie on kosztował pięć tysięcy błyskotek, no ale oczywiście trzeba wygrać sześćdziesiąt rund w Lidze Mocy, żeby móc go w ogóle odblokować i ja muszę go przetestować, przecież to jest tak chory skin. Patrzcie w ogóle nowy ekran ładowania, jest mega ładny. Napiszcie mi w komentarzu, czy macie już kupiony karnecik zadymiarski, czy nie, to postaram się przypiąć serducho, dobra? Sorki, że przerywam wam oglądanie tego filmiku, ale tak jak mówię, oglądajcie do końca, bo w pewnym jego momencie będzie rzecz, w której no musicie mi pomóc, mordeczki, potrzebuję waszej pomocy, jest ona związana z Brawl Stars, no i jest ona bardzo ważna, więc nie przegapcie tego, błagam. Każdy niech napisze, czy dzisiaj kupowaliście, a ten skin do Rico jednak robi mega wrażenie. Myślałem, że będzie gorszy, że z tych skinów komiksowych, takich anime, spodoba mi się tylko skinek do Spike'a, ale ten do Rico też jest naprawdę przecudowny, a zwłaszcza jego ult, on mi się giga podoba. W ogóle właśnie, ziomeczki, zapraszam was dzisiaj na live'ika, jeszcze nie wiem dokładnie o której godzinie, ale najprawdopodobniej pomiędzy osiemnastą a dziewiętnastą.
Odpalę wam live'a, gdzie będziemy testować ten nowy sezon, nowy karnet, będziemy go wbijać, będzie fajnie, koniecznie wpadajcie. No więc propos tego skina możecie też napisać w komentarzu jego ocenkę w skali od jeden do dziesięciu, jak wam się on podoba. Moim zdaniem jest fajny, ale właśnie w tej lidze mocy mamy jeszcze inne nagrody, nie? I są to tak naprawdę nagrody darmowe, za które już nie musimy płacić. Czyli jak wygramy trzydzieści meczy, to dostajemy taki fajny spray, on akurat mi się podoba. I jak wbijemy minimum golda jeden, no to dostajemy nową ikonkę gracza, więc to też jest spoko opcja, dlatego no nic, tylko z niej korzystać, co nie? A, jeszcze dostałem informację, że nagrody za sezon dwudziesty pierwszy zostały mi odebrane automatycznie, czyli jak nie odebraliście jakichś nagród z karnetu, to one wam się same odbierają i tak to się stało teraz też mi. No, no niestety nie można ich zostawiać na dalszy termin. Ale zobaczcie, jak mocny już jest ten pierwszy level. Ej, ja dzisiaj chyba wydam te błyskotki na live'iku na jakiegoś skina. Albo może dzisiaj to sobie zrobimy jeszcze na tym odcinku. Oglądajcie do końca, bo na pewno będzie grubo. Zwróćcie uwagę też na to, jak zmieniły się misje. Mamy tutaj, ziomeczki, odliczanie, takie jak to zazwyczaj co dwadzieścia cztery godziny, ale obok jest taki zielony plusik, jego wcześniej nie było. Jak sobie go klikniemy, no to mamy jedną dodatkową misję każdego dnia tego sezonu, jak mamy karnet zadymiarski. Już zaraz najważniejszy moment tego odcineczka, więc nie wyłączajcie, ale zanim do tego przejdę, muszę wam się pochwalić, że udało mi się wczoraj wbić kolejną postać Barleya, e, właśnie na trójkach na dwudziestą piątą rangę, więc mega fajnie. E, jeszcze dwa dni temu był wbijany Boy, też jest tutaj wbity na dwudziestą piątą, więc powoli sobie lecę znowu z kolejnymi dwudziestkami piątkami i zobaczymy, jaka postać będzie kolejna. Dzisiaj też do sklepu wleciał kit, możecie mi się pochwalić, czy go macie kupionego, czy nie. No trochę on kosztuje, ale jak mieliście uzbierane też tam kredyty i tak dalej, to na pewno szybciej możecie go odblokować. Ale dobra, mordeczki, możemy już sobie przejść do tematu tej pomocy waszej, to o co bym was mega, mega prosił. A więc dzisiaj na live'ie, który odpalę koło tak godzinki osiemnastej, dziewiętnastej, no kupimy sobie, w sensie odblokujemy już sobie ten nowy karnet. I to za tym idzie, że dostanę między innymi nagrody za pierwszy level, czyli błyskotki, dostanę ich dwa tysiące pięćset, a już teraz mam dwa tysiące osiemset błyskotek. Co za tym idzie, będę miał ponad pięć tysięcy błyskotek na swoim koncie. I teraz mam do was bardzo ważne pytanie, co z tymi błyskotkami zrobić? Co byście mi polecali? Dam wam teraz kilka opcji, które właśnie przewiduję. Pierwsza to grać dużo Ligi Mocy i kupić sobie tego finałowego bossa Rico, który mi się podoba i jest ciekawym skinem i właśnie kosztuje pięć tysięcy błyskotek. To jest pierwsza opcja. Druga opcja jest taka, żeby poczekać na nowe skiny, żeby po prostu je kupić. Te skiny na przykład, które wyjdą na dniach z nowej aktualizacji, żeby je zakupić za te błyskotki. A trzecia opcja jest taka, żeby dzisiaj na live'ie zakupić jakieś epickie przebranie nowe za sto czterdzieści dziewięć gemów lub za pięć tysięcy błyskotek, no ja wydam na to błyskotki. Jeśli wybieramy tą trzecią opcję, to teraz mi doradźcie, jakiego skina. Ja wam pokażę, które mnie najbardziej interesują. Po pierwsze, złota Neko B. To jest piękny skinek do B, ja uwielbiam w ogóle złote skiny, a do B nie mam żadnego ładnego skina. Po drugie, właśnie zrzędliwy Miko. Do Miko co prawda mam jednego skina, ale tylko tego za dwadzieścia dziewięć gemów, a ten bardzo, ale to bardzo mi się podoba, więc on też wchodzi w grę. Napiszcie mi w komentarzu, co wy byście wybrali. Kolejna opcja to nie kto inny jak Sułtan Karl, bo w sumie do Karla też aż takiego mega, mega ładnego skina to nie mam.
Więc tego skinka też tutaj śmiało mogę dodać. Poczekajcie, aż powiem wam wszystkie, widzowie, żebyście mogli mi dobrze doradzić. Następna opcyjka, która wchodzi w grę, to Oni Otis. Co prawda mam Fara Otisa, czyli też ładnego skina, ale jednak ten Oni Otis to jest najlepszy skin w ogóle do tej postaci, jaki może być, więc nad nim też się mocno zastanawiam. W swoim gronie skinów, które też chciałbym kupić, to właśnie nawiedzony ośmiobitowiec. On też tutaj właśnie pasuje, e, ponieważ nie mam do ośmiobitowca żadnego fajnego skina. Mam dwa skiny, ale nie jakieś mega ładne, więc ten byłby moim najlepszym. A, no i nie mogę zapomnieć o Monster Truckowej Meg. I wiecie, dlaczego ten skin ma u mnie wielkiego plusa? No bo ja żadnego skina do Meg nie mam, a jak wiecie, chcę mieć skina do każdej postaci, więc ten skinek też mocno się nad nim zastanawiam. I nie zapominajmy o księżycowej Piperce, bo to jest jeden w ogóle z moich ulubionych skinów w grze, tylko jej minus jest taki, że już mam ładnego skina do Piper, Calaverę. I nie wiem, czy kupować kolejnego takiego fajnego. Ostatnia propozycja to Hanbok Mandy. Wiem, że trochę tych propozycji było, więc widzicie, że wcale nie jest mi łatwo wybrać, dlatego postanowiłem, że nagram taki odcinek i poproszę was o pomoc. I to, co zdecydujemy, to nad czym się zastanowimy dzisiaj na live koło godzinki siedemnastej lub osiemnastej zakupie, więc liczę na was, że wpadniecie na tego live'ika, tylko źle powiedziałem, nie siedemnasta, osiemnasta, tylko osiemnasta lub dziewiętnasta, pomiędzy tymi godzinami. Ale to jeszcze nie koniec tego filmiku, bo chciałem wam pokazać jedną rzecz z tego karnetu nowego właśnie z nim związaną. A mianowicie chodzi mi o nowe skiny, o nowe przebrania, które w tym karnecie są i między innymi mamy Kiro Paulette. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu, jak ją oceniacie w skali od jeden do dziesięciu. Bardzo ładny skinek do Colette, trzeba to przyznać, zobaczcie na jej ulta, też jest ciekawy. I nie wiem jak wam, ale mi ten skin mocno przypomina Piperkę w stylu anime. Jak tak idę sobie nim tyłem, to kurczę pomyślałbym, że to jest Piper, a nie Colette, co nie? No, ale skinek ciekawy. Jest też druga wersja, czyli Midori Paulette i ona mi się chyba trochę bardziej podoba. Czy ona strzela kawą? Tak, ona normalnie strzela kawą, widzicie? Ej, nie no, ten skinek jest lepszy od tamtego, jeszcze ma takie fajne ciemne kolorki, on na razie jest top. No ale zobaczmy, czy Pinku Paulette będzie mogła z nimi rywalizować, czy będzie od nich lepsza. Też mnie to interesuje, ziomeczki, który z tych trzech skinów według was jest najlepszy do tej Colette. Zobaczmy, jak ona wygląda, ona też strzela tak kawą, no. Nie no, mi się najbardziej ta druga wersja podoba, ta co przed chwilą ją sprawdzaliśmy. Ta też nie jest oczywiście zła, ale no tak jak mówię, tamta druga mi się podoba najbardziej. Taki szybki odcineczek, mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się dzisiaj na live'iku, nie może was tam zabraknąć. Do zobaczonka, trzymajcie się, piona, pamiętajcie o kodziku Torii.